Kapliczka przy ulicy Granicznej na rogu Myśliwskiej i Trzcińskiej istniała już co najmniej od tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku, kiedy to została zaznaczona na mapie Skierniewic. Od miasta w stronę kapliczki wiodła tak zwana droga morowa, którą wieziono zmarłych na zarazę na pochówki za miastem. W tym okresie było tu pustkowie pod lasem. W pobliżu miejsca pochówków postawiono istniejącą do dzisiaj kapliczkę.
Potwierdzono, że kapliczka jest z tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku i że tutaj byli, były chowane ludzie. Ale z tego, co tutaj starsi ludzie mówili, że owszem, zwłoki by, ludzi były wywożone, ale nigdy tutaj nigdzie nikogo nie chowali. W każdym bądź razie osoby starsze nic o tym nie wiedziały.
Z mojej wiedzy kapliczka ta była nazywana kapliczką myśliwską, ponieważ tam spotykali się w dawnych czasach myśliwi na rozpoczęcie i zakończenie sezonu. Odbywały się tam msze święte, później myśliwi ruszali na polowania. Być może ulica Myśliwska, bo tam jest obok też ulica Myśliwska, być może stąd też jest nazwa ulicy Myśliwskiej.
Pamiętam, jak zawsze w sierpniu, to było szesnastego sierpnia, na Świętego Rocha były święcone krowy tutaj przy tej kapliczce. Zawsze było ognisko napalone na ulicy i te krowy były przeprowadzane, ksiądz święcił i było, no tak było, tak było fajnie. No ostatnie święcenie, co pamiętam, to było szesnastego sierpień tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok.
Ja od dzieciństwa z babcią przyprowadzałam tu krowy i żeśmy święcili zawsze na y, Jacka. Jacka Rocha, Jacka Rocha.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku postanowili, że no trzeba tą kapliczkę jakoś doprowadzić bardziej, bo ona już jest zniszczona. Zdjęto obraz z tej kapliczki Matki Bożej i zaniesiono do domu, położono ją prawdopodobnie gdzieś na szafie. No jak pomalowali, mówią, no trzeba tą, ten obraz kupić nowy, bo ten jest tak zniszczony, że w zasadzie się nie nadaje do, do, do powieszenia. Jak zdjęli ten obraz, okazało się, że on jest jak nowy. Czyli została, został obraz samoistnie, cudownie odnowiony. No i wtedy ludzie się nawrócili, zaczęli tłumnie przychodzić do, na Majowe. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, to już mówiłam, że Był remont i wtedy pod posadzkę włożyli akt remontu. Nikt o tym nie wiedział w zasadzie, bo dopiero jak żeśmy zaczęli remontować tą kapliczkę w dwa tysiące drugim roku, gdzie była zerwana ta posadzka, okazało się, że ten akt tam jest. No i wyjęliśmy, bo jest założona nowa posadzka. Ludzie przynosili różne datki, dach zrobiony, okna, drzwi zostały nowe założone, nowe ramy do obrazów. A później od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziesiątego roku była ta kapliczka tak sukcesywnie odnawiana, remontowana, no i wygląda tak jak w tej chwili obecnie. No i zaczęły się właśnie, od tej pory zaczęły się majowe.
Dbamy o tą kapliczkę cały rok. No, dają datki, my sadzimy kwiatki, podlewamy. Tutaj jest taka pani, która hoduje, to ona zawsze nam daje te bratki y, gratis do kapliczki, że już nie bierze pieniędzy. Mamy taki swój repertuar i każda ma jakieś życzenie i każda podaje tytuł pieśni i według życzenia każdej osoby śpiewamy.
Łąki umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki.
Tak od dzieciństwa ta kapliczka już jest w naszych sercach.